Pozwól się zahipnotyzować, byś miał najlepszy tydzień w historii. Najpierw znajdź miejsce, gdzie na kilka chwil będziesz mógł usiąść lub się położyć. Gdy już leżysz lub siedzisz, pomocne będzie, gdy odłożysz telefon na bok. Teraz po prostu pozwól swoim powiekom opaść. Z zamkniętymi oczami postaraj się skupić na dźwięku mojego głosu. Zrozum też, że to ty sprawiasz, że to się wydarzy. Ja po prostu dam ci kilka bardzo prostych poleceń. Jeśli za nimi podążysz, doznasz cudownego doświadczenia. Teraz zacznij rozluźniać swoje ciało we własnym tempie. Odpuść sobie na tyle, na ile możesz. Nie ma ani dobrego, ani złego sposobu doświadczania procesu hipnozy. Akceptuj wszystko takim, jakim jest. Cokolwiek widzisz, czujesz i doświadczasz, jest całkowicie w porządku. Teraz, gdy pozwalasz swojemu ciału poczuć się wygodnie, chciałabym, żebyś skupił całą swoją uwagę, całą swoją świadomość na swoich dłoniach. Wyobraź sobie, że możesz przenieść całe swoje skupienie na te dłonie. Gdy to robisz, uświadamiaj sobie zmianę odczuć lub wibracje, które możesz w nich poczuć. Gdy to zauważasz, pozwalaj sobie, aby rozluźnić dłonie tak, jak to tylko możliwe. Możesz nawet sobie wyobrazić, że one stają się tak luźne, tak bezwładne, tak odprężone, że poruszenie nimi byłoby zbyt dużym wysiłkiem, trochę jakby były dwoma wilgotnymi ręcznikami. Po prostu pozwól im oklapnąć. Wyobraź sobie, że każdy mięsień, każde włókno i każdy nerw w twoich dłoniach po prostu całkowicie się rozluźnia. Możesz nawet sobie powiedzieć w swoim własnym umyśle: rozluźniam swoje dłonie. Teraz możesz sobie powiedzieć: moje dłonie są ciepłe. Gdy to robisz, możesz zauważać, że temperatura twoich dłoni zaczyna się zmieniać. Teraz możesz sobie powiedzieć: moje dłonie są ciężkie. Po prostu pozwól swoim dłoniom w tym momencie stać się trochę cięższymi. Gdy to zrobiłeś, chciałabym, żebyś teraz przesłał tę samą jakość odprężenia przez całe swoje ciało.
Uświadamiasz sobie, jak to odprężenie rozprzestrzenia się od twoich dłoni przez ramiona w dół do reszty twojego ciała. Gdy twoje ciało jeszcze bardziej się rozluźnia, policzę od pięciu do jednego. Na jeden powiem słowo śpi, nie zaśniesz. Ale gdy powiem słowo śpi, twój umysł i ciało całkowicie się rozluźnią i zauważysz, że wchodzisz w to doświadczenie pewnie nawet dziesięć razy głębiej. Chciej, żeby to się wydarzyło. Uwierz, że to się wydarzy i to się wydarzy. Pięć, przygotuj się, by odpuścić. Cztery, odpręż się jak tylko możesz. Trzy, rozluźniaj się nawet głębiej. Dwa, przygotuj się, żeby całkowicie odpuścić. I jeden, śpi. Twoje ciało i umysł rozluźniają się całkowicie, a ty wchodzisz dziesięć lub dwadzieścia razy głębiej w cudowny stan hipnozy, gdzie nic cię nie martwi, nic na ciebie nie wpływa i nic ci nie przeszkadza. Podążaj za moim głosem. On stanie się częścią twojej rzeczywistości. Każda sugestia, którą ci od teraz dam, wsiąknie tak głęboko w twoją podświadomość, że twój umysł i ciało automatycznie za nią podążą. W sumie chciałabym, żeby twój podświadomy umysł zrobił teraz dla ciebie coś specjalnego. Chciałabym, żeby przypomniał ci o jakimś radosnym czasie w twoim życiu. Może jest to chwila, która była dawno. Po prostu radosny, szczęśliwy moment i to może być zwyczajna chwila, gdy spędzałeś czas ze słodkim pieskiem. Ale to może być duża chwila. Chwila, gdy czułeś się naprawdę dobrze, naprawdę szczęśliwy, naprawdę radosny. Po prostu chwila radości, która przychodzi do twojej świadomości. Gdy uświadamiasz sobie tę chwilę, zacznij w nią wchodzić. Bądź tam, jak gdyby to wydarzyło się jeszcze raz, od początku. To po prostu bardzo szczęśliwy czas z twojej przeszłości. Zauważ, czy jesteś sam, czy z innymi. Nawet zauważ, co masz na sobie. Po prostu zauważ, co się dzieje wokół ciebie. I najważniejsze, zauważ, co sprawia, że czujesz te dobre, przyjemne uczucia i naprawdę poczuj je wewnątrz swojego ciała.
Uświadamiasz sobie, że odczuwasz tą radość, to szczęście, po prostu dlatego, że się na to decydujesz. I gdy cieszysz się tą chwilą, po prostu pozwól tym uczuciom się trochę zwiększyć. I zauważ, gdzie są one w twoim ciele. Teraz zauważ te uczucia gdzieś w twoim ciele. W pierwszej chwili zauważ, jakiego koloru są. Może to być jakikolwiek kolor, jaki przychodzi ci na myśl. Po prostu daj im kolor. I gdy zauważasz te uczucia, zauważ, że ten kolor jest gdzieś w twoim ciele. Chciałabym, żebyś teraz pozwolił temu kolorowi rozprzestrzenić się przez całe twoje ciało, całą drogę od czubka twojej głowy w dół do czubków twoich palców u nóg, wysyłając teraz ten kolor do każdego mięśnia, każdego włókna, każdego nerwu twojego ciała. Ten kolor to uczucie, które przepływa przez ciebie. Gdy tego doświadczasz, zacznij podążać z tym uczuciem w przyszłość. Wyobraź sobie, że jest jutro rano i budzisz się z tym uczuciem. Wyobraź sobie, że czujesz się pełen energii i pełen nadziei na wizję dnia, który jest przed tobą. Wyobraź sobie, że kładziesz stopy na podłodze z nowym poczuciem pewności siebie. Przygotowując się na ten dzień z uczuciem spokoju i rozumieniem, że jesteś zdolny i dasz sobie radę. I teraz wyobraź sobie, że nosisz to uczucie ze sobą przez resztę tego tygodnia. Odtwórz sobie teraz w swoim umyśle resztę tego tygodnia, ale spraw, że będzie dokładnie taki, jak chcesz, żeby był. Zobacz siebie i doświadcz tego. Myślisz tak, jak chcesz myśleć. Czujesz się tak, jak chcesz się czuć. Zachowujesz się tak, jak chcesz się zachowywać. Jesteś autorem i projektantem swojego życia i możesz naprawdę na poważnie zdecydować, jaki chcesz, żeby był ten tydzień przed tobą. Zacznij robić to teraz. Zdecyduj, że będzie wspaniały, rewelacyjny ten tydzień, który jest przed tobą. Teraz wyobraź sobie, że jest koniec tygodnia i przyglądasz się temu tygodniowi i zauważasz te wszystkie dobre, pozytywne wybory, których dokonałeś. Zauważ, jak szczęśliwy się czujesz, że dokonałeś tych rzeczy, które chciałeś osiągnąć. I po prostu bądź tam. Możliwe, że z uczuciem ulgi, że przeszedłeś przez ten tydzień i zrobiłeś to szczęśliwie i z pewnością siebie.
Gdy to robisz, dosłownie programujesz swój podświadomy umysł na sukces i to będzie twoja nieunikniona rzeczywistość. To będzie najlepszy tydzień w historii. Każdego dnia będziesz się czuć bardziej pewny siebie i będziesz czuć większą kontrolę. Na koniec tygodnia będziesz miło zaskoczony tym, jak proste wszystko się stało. Za chwilę odliczę od jednego do pięciu. Z każdą liczbą, każdą sugestią, którą ci dałam, doskonale zintegrujesz się na poziomie umysłu i ciała. Na cztery twoje oczy się otworzą i poczujesz się cudownie. Na pięć znajdziesz się w nowym podekscytowaniu i nowym oczekiwaniu na ten wspaniały tydzień. Więc przygotuj się. Na jeden. Znowu skieruj tę uwagę na tę rosnącą energię, pewność siebie z tym idącą. Dwa. Te przyjemne uczucia wypełniają twoje całe ciało. Trzy. Czujesz się tak dobrze, jak chcesz. Cztery. Oczy otwierają się, czujesz się niesamowicie. I pięć. Z powrotem jesteś całkowicie obudzony. Dasz radę. Życzę ci cudownego tygodnia.